Siemka. pierwszego listopada dzisiaj. Na dworze dziewiętnaście stopni. Gdzie tu jest dziewiętnaście stopni w cieniu. Akumilata Dwarf Cavendish dalej w foliaku nieogrzewanym. Pięknie sobie radzi. Tu dokładnie widać, jak się wysunął. I tu jeszcze zaznaczyłem. Daje radę. pierwszego listopad. Ma około, bez donicy, metr sześćdziesiąt może. Gdzieś tak. Cały sezon w foliaku był. Tutaj z kwiatuszkami. Piękny, gruby dół, czyli moc jest u bananku. Pięknie zielony. Jest to mój drugi największy. Największy już jest w domu. Ma około dwieście dziesięć centymetrów. To nie jest nieco mniejszy. Nawożę obornikiem rozpuszczonym w wodzie, granulowanym, azofoską i to wszystko. Jeszcze sobie postoi z tydzień może tutaj. Zobaczycie, wszystko zależy od pogód. Temperatura ziemi, jaka tu jest? dwadzieścia pięć stopni. Idealna. Dopiero teraz w foliaku się robi cieplej, bo tu słońce przeważnie jest za lasem. Teraz dopiero wychodzi w południe. Już jest dwadzieścia pięć stopni. Dobra. To wszystko. Pozdro, oby do wiosny, cześć.